Gorzów kontra Marma Rzeszów. Powtórka ostatniego meczu rundy zasadniczej. Powtórka, która okazała się bardzo pechowa dla kapitana Stali. W ostatnim wyścigu Tomasz Gollob uczestniczył w groźnej kraksie. W wyniku tego upadku mistrza świata, a także Chrisa Harrisa zwieziono z toru w karetce. Słoweniec Matej Zagar z rozbitą głową nie mógł kontynuować jazdy.
Niestety nie widziałem tutaj w parkingu, bo, bo po prostu wszyscy się podnieśli i mi zasłonili, także, także nie wiem, co się stało. Najważniejsze, że, że, że bomba jest ok, nie wiem, jak jest z Tomkiem.
Z Tomkiem podobno jest dużo gorzej. Kapitan Stali ma poważne stłuczenia i otarcia, ale to tylko wstępna diagnoza.
Noga boli.
Gollob nie mógł stanąć na nodze. Nawet dojście do punktu medycznego sprawiało mu kłopot.
Zawsze im tłumaczyłem i zawsze ich prosiłem. No play-offy są najważniejsze, no nawet ktoś dostał, nawet ten bonus nie jest taki ważny.
Ostatecznie jednak bonus został w Gorzowie. Stal wygrała z Marmą pięćdziesiąt jeden do trzydziestu dziewięciu, a to za sprawą Bartosza Zmarzlika, który w ostatnim wyścigu, choć przegrał z Crumpem, to wygrał z Harrisem. Pierwszy mecz play-off Stal rozegra więc w Lesznie. Marma podejmie Falubaz. Nie wiadomo jednak, czy w niedzielę kapitan Stali pojawi się na torze.